EA Sports. It's in the game.
Witamy i zapraszamy na mecz towarzyski, ale myślę, że w nim będzie wiele walki. Oba zespoły chcą sprawdzić swoje formacje, ustawienie drużyny i taktykę.
Wydaje mi się, że rzeczywiście, Darek, szykuje nam się znakomity pojedynek. Widać to po koncentracji zawodników. Na pewno nie odpuszczą dzisiejszego meczu. Możemy być świadkami ciekawego widowiska.
Semir Stilić ma kilka opcji. Mięciel. Mięciel! No, ładnie to zrobił. Bramkarz odbija i... Jakub Wilk. Robert Lewandowski. No, nie mogą odebrać mu piłki. Peszko. Gol! Szaleństwo na trybunach!
Takie strzały w dolny róg są prawie nie do obrony. Bramkarz po prostu nie miał czasu, aby odpowiednio zareagować.
Mamy bramkę po olbrzymim zamieszaniu w obrębie pola karnego. Iwański.
Sędzia wstrzymuje grę i będziemy mieli rzut wolny. Jak rozwiążą ten stały fragment gry? Strzał z rzutu wolnego. Dobrze, wyrzutem wprowadził piłkę do gry. Semir Stilić. Dobre przejęcie. Maciej Iwański. No, upodobali sobie tę jedną stronę boiska, szukają wyrównania. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski! Ach, ale znakomity strzał w dolny róg bramki. Gol!
Niesamowicie szybki jest ten zawodnik.
Doskonale. 2, 3 podania i mamy przepiękną bramkę po wspaniałym kontrataku. Szala. Sebastian Szałachowski. Dobra interwencja bramkarza, w porę powstrzymał napastników drużyny rywala. Ładne, celne, długie podanie. Rengifo! Wyraźnie króluje w powietrzu. Giza. Pięknie, blisko piłka przy nodze. Robert Lewandowski. Rengifo! Wybrał mu tę piłkę prosto spod nóg. Dalekim wyrzutem bramkarz rozpoczął akcję swojej drużyny. Aż miło patrzeć, doskonałe panowanie nad piłką. Rengifo. Ładnie przechwycił. Iwański. Gdyby wcześniej odegrał do partnerów, a tak to strata. Giza.
Niestety nie ma gola, choć sam strzał nie był taki zły.
Nie było gdzie zmieścić tej piłki. Był naciskany, a kąt był zbyt ostry.
Maciej Rybus. Teraz oni są przy piłce. Rengifo. Robert Lewandowski. Sebastian Szałachowski. Gramy dalej. Jakub Wilk. Robert Lewandowski. Rengifo! Prosto w bramkarza. Mają piłkę, szansa. Bandrowski! Bez zastanowienia. Ależ to było blisko.
Naprawdę ładna akcja, ale trzeba było postawić kropkę nad i.
Rozpoczyna bramkarz. Ładnie teraz znalazł partnera. Może być niebezpiecznie. Odbija, ale to nie koniec. Rengifo! No i ładnie, kolejny gol. To się nazywa prawdziwa seria.
Znakomicie znalazł sobie tę pozycję, miał dużo miejsca na oddanie strzału, przymierzył i posłał piłkę do siatki.
Piękne wykończenie. On wie, jak wykorzystywać takie okazje. Radowicz. Ma tam obok siebie gracza na wolnym polu, może do niego zagrać piłkę. Wiedzą już o sobie znacznie więcej niż na początku meczu. Zobaczymy, co zatem przyniesie nam druga połowa tego spotkania. Rengifo. Sędzia puszcza grę. Ładnie teraz w defensywie. Robert Lewandowski. Rengifo. Sebastian Szałachowski. Przed nim już tylko jeden obrońca. Ryzykownie wygarnął tę piłkę spod nóg. Bardzo dobrze teraz dojrzał kolegów z przodu. Semir Stilić.
Rengifo. Robert Lewandowski. Bandrowski. Peszko. Wybija, ale wciąż jest groźnie. Minimalnie, ale spalony.
To przykład wspaniałego zgrania linii obrony. Ciekaw jestem, ile godzin na treningach musieli na to poświęcić.
Długo się rozgrzewał, ale za moment będzie miał szansę wejścia na boisko. Radowicz. Prawie wszyscy piłkarze cofnęli się do obrony. Robert Lewandowski. Rengifo. Mięciel. Brutalne zagranie i pytanie, czy będzie kartka? Słuszna decyzja arbitra, żółta kartka, no i będzie musiał uważać.
To dobra decyzja sędziego.
Uderza z rzutu wolnego. Ach, szkoda, o centymetry mija słupek ta piłka.
Dobra, widowiskowa akcja. Szkoda, że nie padła bramka.
Kolejna dogodna, niewykorzystana okazja. Myślę, że w tym momencie warto przypomnieć stare piłkarskie porzekadło o tym, że niewykorzystane sytuacje się mszczą. Mięciel. Zdecydowane wejście w nogi zawodnika. Ryzykował wiele, ale chwycił czysto piłkę. Rengifo. Nieustępliwie. Może uda się przedrzeć. No i gol! A więc się jeszcze nie poddają.
Świetny, piękny, rzeczywiście gol. Istotą futbolu jest gra zespołowa, ale o ileż byłby uboższy, gdyby nie było takich indywidualnych akcji.
To wydaje się niesamowite. Zawodnik strzelił nie tą nogą, którą regularnie zdobywa bramki, ale mimo to, proszę, strzelił bramkę. Bramkarz ryzykował solidnego kopniaka, ale pokazał, że odwaga w meczu popłaca. Bramkarz wykopem rozpoczął grę. Rengifo. Rzut wolny.
Przydałoby się dobre dośrodkowanie.
Uderzenie z rzutu wolnego. Groźnie, słupek, ależ bramkarz miał szczęście.
Giza. Zbyt małą liczbą zawodników wyprowadzany jest ten atak. Rengifo. Dobrze wyczuł to podanie. Chinyama. Iwański. Kilka świetnych podań Legii Warszawa znakomicie zyskują teren. Rengifo. Sebastian Szałachowski. Robert Lewandowski. Rengifo. Udane zagranie obrońcy. Robert Lewandowski. Rengifo. Ależ akcja na jeden kontakt. Mięciel. Nic tam nie było. Semir Stilić. Rengifo. Przejęcie. Komorowski. Dobrze obrońcy. Robert Lewandowski. Dobre, kilka pod. Agresywnie pressingiem nie dają wytchnąć rywalowi. Bartosz Bosacki. Złe podanie, szybkie przejęcie piłki. Komorowski. Gramy dalej. Mięciel. Ależ pięknie go minął. Ach, co za moment na zdobycie gola! Ostatnia sekunda!
Doskonała decyzja sędziego w tej sytuacji. Dobrze zastosował przywilej korzyści, pozwolił grać dalej.
Bramka kontaktowa w końcówce zawsze dodaje skrzydeł, ale czy uda im się odrobić straty? Chinyama. Wygrana, ale muszę przyznać, że mecz był bardzo wyrównany i do końca nie mogli być pewni, czy zwyciężą.
Oddali więcej strzałów na bramkę i jak widać się to opłaciło.
Pora się żegnać, a żegnają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.